Witamy Państwa bardzo serdecznie w pierwszym odcinku serii programów, gdzie my dwaj, czyli Andrzej Chojnacki, będziemy pokazywać Wam, jak robić różne rzeczy, jak używać różnych narzędzi i stosować różne ciekawe sztuczki, żeby tworzyć własnoręcznie rzeczy, które rodzą się w Waszej wyobraźni.
I Jacek Szuba.
A dziś rozmawiamy o kotach.
Ty masz, Jacku, kota.
Mam, ale jemu jest ciepło. Jemu jest ciepło, bo mieszka w domu, ale te zwierzątka, które nie mieszkają w domu, no niestety marzną. Więc postanowiliśmy dzisiaj zrobić domek dla kota, a właściwie dla kilku kotów.
Tak, przygotowaliśmy już wstępny projekt.
Tak.
Nasze projekty zawsze tak powstają.
Najpierw powstają tu, a później powstają tu. Wszystko widać, prawda? No na szczęście będziecie mogli Państwo zobaczyć też, jak wygląda prawdziwy projekt. Gdzieś tutaj go pewnie wrzucimy.
Nasz projekt jest rysunkiem poglądowym, tak aby każdy mógł dostosować materiały, które posiada, do budowy własnego domku. Domek, który my budujemy, ma około 1,50 m, gdzie strefa, gdzie będą zamieszkiwały koty, ma około metra, czyli po 50 cm na każde piętro.
Co potrzebujemy? No potrzebujemy przede wszystkim dobrych chęci.
To akurat mamy.
Potrzebujemy na pewno jakichś desek elewacyjnych, które, jak sama nazwa wskazuje, nam przykryją ten domek z zewnątrz. Żeby było ciepło, to potrzebujemy...
Napalić w kominku.
Tak, ale to wtedy musielibyśmy taki komin zrobić tam i jeszcze nauczyć kota palić. Więc...
Ja myślę, że stropian wystarczy dla takiego kotka. I mamy stropian, gruby.
Gruby, gruby stropian 6-centymetrowy, żeby mu było cieplutko.
Norma mówi o 12 cm.
To z jednej strony 6, z drugiej strony 6 i dodamy jeszcze z trzeciej, czwartej, to będzie 24. Może być?
Bardzo dobrze.
Dobrze. Potrzebujemy też deski konstrukcyjne, które będą nam to wszystko trzymać. No i jak musimy zbudować jakiś daszek, więc trzeba będzie go czymś przykryć. No, chyba co? Papą, nie?
Papą.
Jesteście Państwo gotowi? No to zapraszamy serdecznie. W zasadzie każdy materiał można wykorzystać jeszcze raz. Ten jest akurat z palety. Trzeba się tylko pozbyć tego, co niepotrzebne, czyli w tym przypadku zszywek i gwoździ. Wybijając długie, cienkie gwoździe, skrócić je nieco. Dzięki temu nie będą się przy wybijaniu wyginać. No i teraz tylko kilka razy stuknąć, a reszta to już obcęgi.
Zaczynamy od budowy szkieletu budki zaimpregnowanych łat, czyli kantówek 50 na 50 mm.
Wkręcając wkręty w drewno sosnowe albo jakiekolwiek inne iglaste, zwłaszcza przy krawędzi, warto jest najpierw nawiercić. My do tego używamy wiertła jednocześnie z taką nasadką, która sprawia, że łby wkrętów będą się chować. Dobrze jest nawiercić ze względu na to, że to drewno lubi pękać. Więc nie jest tu dużo więcej roboty, ale nie warto ryzykować. Dobra, super. Czyli mamy konstrukcję.
Co teraz?
No teraz musimy zrobić podłogę. Możemy ją zrobić z takich desek. Dobrze jest wykorzystać materiał, który jest jakimś materiałem odpadowym. Nie musimy za każdym razem kupować nowych desek. Zapewne ktoś ma gdzieś jakąś starą paletę albo jakieś deski z remontu mu zostały. My użyjemy desek, które właściwie mają już trzecie życie, bo kiedyś były kawałkiem palety, później były kawałkiem półki, a teraz będą podłogą dla kota. Nie jest nawet istotne, żeby te deski były super ekstra równe, bo i tak tutaj od góry przyjdzie styropian, który wyrówna te drobne różnice poziomów. Jeżeli ktoś chciałby zrobić super ekstra dokładnie, no to co może użyć? No, może użyć kilku narzędzi. Może to zrobić za pomocą grubościówki.
Grubościówki.
Może to zrobić za pomocą struga elektrycznego albo ręcznego. Może to wreszcie nawet sfrezować. Pokaż, Andrzej, bo mamy wszystkie palce jeszcze.
Tak, wszystkie 9.
Tak.
Wszystkie 9.
Więc wiemy, jak to się robi. Naprawdę możecie nam zaufać. Tu się nagrywa, Dusie. Cóż za zaufanie. To mamy już naszą konstrukcję. Jest całkiem stabilna. A jeszcze nic jej nie trzyma de facto. Lata nam trochę w tą stronę. Więc musimy teraz ją wzmocnić. Od razu zaczniemy od budowania naszej elewacji. Najpierw zbudujemy z zewnątrz elewację, a dopiero później zajmiemy się ścianami mniej więcej od połowy. Dzięki temu ta konstrukcja będzie dużo bardziej stabilna. My użyjemy takich desek, właściwie to są deski boazeryjne takie. Najlepiej byłoby to robić w taki sposób, żeby pióro było na górze, bo jak będzie deszcz padał, to nie będzie zaciekał do wewnątrz deski. Proszę spojrzeć, jakbyśmy zamontowali w tą stronę, to ten deszcz by nam się tutaj, ta wilgoć zbierała, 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 to drewno w końcu by zaczęło puchnąć również.
Idealne miejsce na trzymanie wody.
Tak. Do przymocowania tych deseczek elewacyjnych, czy boazeryjnych, jak to woli, użyjemy tekera. Użyjemy tekera.
54.
54. Nigdy w przypadku przybijania nie zostawiamy ręki z tyłu. Tak jak wspomniałem, to jest drewno, w środku mogą być sęki, ten sztywcik w środku może się różnie zachować, może się nam gdzieś wbić, więc zawsze gdy wbijamy coś sztyftami, trzymamy ręce jak najdalej od tego miejsca. Mamy już wstępny zarys, mamy elewację, więc teraz trzeba by ją było trochę ocieplić. Jest wiele sposobów cięcia styropianu. Można go ciąć najlepiej na gorąco. Są specjalne noże do cięcia, ale w tym momencie co się wydarzy? No wydarzy się to, że będzie strasznie śmierdziało, więc poradzimy sobie starym sposobem. Chwila próby?
Tak.
To da.
Wejścia do domku, aby wyglądało ładnie, wytniemy w kształcie głowy kotka o średnicy około 10-15 cm.
Kotek się chyba zmieści. Z uwagi na skomplikowany kształt wejścia spróbujemy teraz innej metody cięcia styropianu. Cięcie na gorąco.
Ale to nie jest nasza pierwsza budka, którą robimy dla kotów, prawda?
Nie, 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 nie. Już robiliśmy kiedyś budkę dla kotów, więc już przygodę z kotkiem miałeś.
Tak, już przygodę z kotkiem miałem.
Mieliśmy kiedyś w szopie dwóch panów, których serdecznie pozdrawiamy, jeśli nas oglądają, którzy z miłości do kotów chcieli zrobić budkę jedną.
Tak. Nie wyglądali na miłośników kotów.
A jak wygląda miłośnik kotów?
Nie wiem, ale jakoś tak.
Mieliśmy na początku położyć papę, ale stwierdziliśmy, że w związku z tym, że ten dach jest taki mocno pochyły, to damy taką papę szczególną. Musi troszeczkę wystawać. Teraz czas na część artystyczną. Jak widzieliście, deski, które wykorzystywaliśmy, były pierwotnie pomalowane białym impregnatem, który jest ładny, ale niekoniecznie sprawdzi się na dworzu. Pewnie byłby biały dwa razy. Zabezpieczymy więc impregnatem brązowym. Dzięki temu nie będzie się wyróżniać w terenie, będzie tak troszkę skamuflowany. Jak malujemy farbą albo w tym przypadku impregnatem, to zawsze pędzel prowadzimy wzdłuż słojów. Nie w poprzek, tylko wzdłuż. Dzięki temu nawet jeżeli nie pomalujemy tego super doskonale, to nie będzie widać śladów po pędzlu. Dołączył do nas jeszcze jeden członek naszego kociego zespołu, lekarz weterynarii. A jest z nami dlatego, ponieważ chcielibyśmy, aby naszym kotkom fajnie się wchodziło do środka, więc wpadliśmy na taki pomysł, aby te tutaj, wydawałoby się może takie troszeczkę twarde krawędzie, obić czymś mięciutkim, czyli na przykład kawałkiem skóry, który oczywiście można również wykorzystać ze starej kurtki, której nie nosimy, spodni albo czegoś innego.
Staramy się ładnie wykończyć, mając na uwadze to, żeby te użyte wszystkie materiały były naturalnego pochodzenia. Ma to znaczenie dla bezpieczeństwa naszych kotów. I teraz tutaj, w razie gdyby się zahaczyły pazurami, mogłoby dojść do nieszczęścia. Dlatego ładnie wykańczamy, co po pierwsze bezpieczeństwo, a po drugie estetyka.
Zastanawiacie się pewnie, co teraz wymyśliliśmy. No, przede wszystkim odzyskiwanie materiałów. To stare pasy ze starego samochodu, który gdzieś tam trafił pewnie na złom. Ewa uszyła z tego takie tutaj, takie siedzisko dla kota, więc jeżeli mu będzie za ciepło na przykład, będzie chciał sobie się schować gdzieś w cieniu, może sobie tutaj na dole wykorzystamy tę przestrzeń, która jest tutaj i będzie mógł sobie siedzieć jeden, a drugi na przykład będzie się mógł wygrzewać na dachu.
W tak zwanym międzyczasie zdaliśmy sobie sprawę z tego, że wejścia są tak dosyć wysoko. Chcielibyśmy też, żeby one z taką gracją wchodziły do domków, a nie tylko wskakiwały, więc zrobimy im takie schodki. Domek prawie gotowy, niech sobie wyschnie. Pozostaje nam go tylko umieścić w miejscu, w którym stać będzie przez resztę swojego żywota i mam nadzieję, Ewa mnie zapewniała, że tak będzie, że kotom się będzie podobał. Nie będziemy was oszukiwać, że trwało to 5 minut, trwało trochę dłużej, ale jest już efekt gotowy, czeka na nowych lokatorów. Sami również możecie zbudować takie budki. Jak? No widzieliście, a jeżeli macie jakieś pytania, zawsze możecie do nas napisać albo zadzwonić, na pewno wam pomożemy.
To co, zapraszamy do Męskiej Szopy na kolejne odcinki Męskiego Shoppingu.
Zapraszamy serdecznie, do zobaczenia.
Do zobaczenia.